Cześć, tu Magda i vlog ŻYJ PEŁNIĄ ŻYCIA. Witajcie w kolejnym tygodniu zwycięstwa w Panu Jezusie Chrystusie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co się dzieje, jak jesteśmy w drodze do ziemi obiecanej i ta droga nam się przedłuża. I no właśnie, jeszcze ta ziemia obiecana wygląda, jakby była kompletnie nie do zdobycia. Czego się możemy nauczyć od narodu izraelskiego? O tym będzie za chwilę. Każdy z nas zapewne kojarzy historię o zwiadowcach w ziemi obiecanej. Jest ona opisana w Księdze Liczb w 13 rozdziale. Zostaje wysłanych 12 zwiadowców na polecenie Pana Boga, jeden z każdego pokolenia. Więc idzie ich tam 12. No i rzeczywiście patrzą, że ziemia jest super i jest napisane tak, że wrócili i co mówią po tym, jak wrócili. Udaliśmy się do kraju, do którego nas posłałeś, mówią do Mojżesza. Jest to kraj rzeczywiście opływający w mleko i miód, a oto jego owoce. Tam przynieśli wielkie kiście winogron i jeszcze jakieś inne, inne rzeczy. Jednakże, czyli tak generalnie jest to super kraj. Jednakże lud, który w nim mieszka, jest silny, a miasta są obwarowane i bardzo wielkie. Widzieliśmy tam również Anakitów. Amalekici zajmują okolice Negebu, w górach mieszkają Chetyci, Jebusyci, Amoryci, Kananejczycy wreszcie mieszkają nad morzem i nad brzegami Jordanu. Wtedy próbował Kaleb uspokoić lud, który zaczął się burzyć przeciw Mojżeszowi i rzekł. Czyli w momencie, kiedy tamci zaczęli mówić te fakty, no takie były fakty, tak? Mocny lud i tak dalej. Kaleb widzi, że to wszystko nie idzie w dobrą stronę. I mówi tak: trzeba ruszyć i zdobyć kraj. Na pewno zdołamy go zająć. Lecz mężowie, Kaleb był jednym z tych 12 zwiadowców. Lecz mężowie, którzy razem z nim byli, rzekli: nie możemy wyruszyć przeciw temu ludowi, bo jest silniejszy od nas. Fakt, jest silniejszy od nich, ale Kaleb mówi, na pewno go zdobędziemy, bo pamięta, co im Pan Bóg obiecał i po co ich wyprowadził z Egiptu i co obiecał dawno, dawno wcześniej. W ogóle Abrahamowi obiecał, że uczyni z niego naród, a potem wprowadzi do ziemi obiecanej, więc on to pamiętał, a cała reszta stanęła przed faktem i mówi, jest przed nami ściana i po prostu ta ściana jest nie do przejścia. Więc oni mówią, nie możemy wyruszyć przeciw temu ludowi, bo jest silniejszy od nas. I rozgłaszali złe wiadomości o kraju, który zbadali, mówiąc do Izraelitów: kraj, któryśmy przeszli, aby go zbadać, jest krajem, który pożera swoich mieszkańców.
No, mam wrażenie, że tutaj to chyba już trochę zaczęli rozdmuchiwać to wszystko. I zauważcie jedno, oni byli tymi wysłannikami ich, ale oni mogli pewne rzeczy zachować dla siebie i jakby stwierdzić, dobra, to nie będziemy ich straszyć, skoro i tak tam mamy iść, trzymajmy język za zębami. Nie, oni zaczęli ogłaszać swoją niewiarę i zaczęli tak naprawdę ogłaszać jakieś plotki albo w ogóle jakieś dziwne wyobrażenia, ponieważ kiedy wcześniej jest opisane, tam nie ma napisane nic o pożeraniu mieszkańców. Dalej, widzieliśmy tam nawet olbrzymów, Anakici pochodzą od olbrzymów, a w porównaniu z nimi wydaliśmy się sobie jak szarańcza. Mogli się tak poczuć, mogli się tak poczuć. Ale co dalej mówią? I takimi byliśmy w ich oczach. Czy oni wiedzą, co sobie tamci myśleli o nich? Nie wiedzą. Oni sobie to dopowiedzieli. I oni nad sobą samym ogłosili. Takimi byliśmy w ich oczach. To, co ogłaszali, stawało się prawdą. I co się stało? Jak to wpłynęło na Izraelitów po takim, wiecie, po prostu emocjonalnym, takim, można powiedzieć, takim PR-owym zagraniu i rozsiewaniu fake newsów. W dzisiejszych czasach tak byśmy to nazwali. Pewne fakty tam były, ale to przestały być fakty. Już w pewnym momencie przestały być fakty. Wtedy całe zgromadzenie zaczęło wołać, podnosząc głos. I płakał lud owej nocy. Izraelici szemrali przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi. Całe zgromadzenie mówiło do nich: obyśmy byli pomarli w Egipcie albo tu na pustyni. Zaczęli chcieć, żeby wrócić do niewoli, skąd ich Pan Bóg wyprowadził. I dalej, czemu nas Pan przywiódł do tego kraju, jeśli paść mamy od miecza, a nasze żony i dzieci mają stać się łupem nieprzyjaciół? Czyż nie lepiej nam będzie wrócić do Egiptu? Mówili więc jeden do drugiego: wybierzmy sobie wodza i wracajmy z powrotem do Egiptu. Mojżesz i Aaron padli przed całym zgromadzeniem społeczności Izraelitów twarzą na ziemię, a Jozue syn Nuna i Kaleb syn Jefunego, którzy należeli do badających kraj, rozdarli szaty. To było 2 na 12, tylko 2 na 12 miało Boże spojrzenie na tą sytuację. Większość była negatywna. Rozdarli szaty i mówili do całej społeczności Izraelitów: kraj, który przeszliśmy celem zbadania go, jest wspaniałym krajem. Jeśli nam Pan sprzyja, to nas wprowadzi do tego kraju i da nam ten kraj, który prawdziwie opływa w mleko i miód. Tylko nie buntujcie się przeciw Panu, nie bójcie się też ludu tego kraju, gdyż ich pochłoniemy. Obrona od niego odstąpi, a z nami jest przecież Pan, zatem nie bójcie się ich.
Oni na fakty zaczęli patrzeć z Bożej perspektywy i zaczęli ogłaszać prawdę. Fakty są takie, ten kraj jest piękny i Boża prawda jest taka, że chociaż są silniejsi, jeśli Pan Bóg jest z nami, jeśli On nam to obiecał, to On nas tam wprowadzi. I parę dni, tą historię czytałam parę tygodni temu, a parę dni temu w Księdze Powtórzonego Prawa jeszcze raz było nawiązanie do właśnie zdobywania ziemi obiecanej. I tam w 7 rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa jest napisane tak. Gdy Pan Bóg Twój wprowadzi Cię do ziemi, do której idziesz, aby ją posiąść, usunie liczne narody przed Tobą. I to jest wymienione narody Chetytów, Girgaszytów, Amorytów, Kananejczyków, Peryzytów, Chiwitów i Jebusytów. Dokładnie te narody, które oni wcześniej powiedzieli, że tam mieszkają. 7 narodów liczniejszych i potężniejszych od Ciebie. Pan Bóg Twój odda je Tobie, a Ty je wytępisz. Ty bowiem jesteś narodem poświęconym Panu Bogu Twojemu. Ciebie wybrał Pan Bóg Twój, byś spośród wszystkich narodów, które są na powierzchni ziemi, był ludem będącym Jego szczególną własnością. I jest powiedziane, że ta ziemia jest trudniejsza do zdobycia, w sensie niemożliwa do zdobycia, ona jest trudna do zdobycia, jest niemożliwa do zdobycia bez Boga. I może też stoisz przed taką ziemią i pomyśl, jak reagujesz na to, kiedy widzisz, że to jest chyba niemożliwe, że dana rzecz się wypełni, że dana Boża obietnica się wypełni, że twoja sytuacja się zmieni, że zyskasz pracę, że kiedyś będziesz miał rodzinę i różne inne rzeczy. Ale jeśli Bóg ci obiecał, a obiecał ci mnóstwo w swoim słowie, obiecał ci, że będzie cię prowadził, to nie poddawaj się tylko dlatego, że ziemia jest dla ciebie niewykonalna do zdobycia. Potem w 8 rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa jest napisane tak. A gdy najesz się i nasycisz, zbudujesz sobie piękne domy i w nich zamieszkasz. I tak dalej. Kiedy wejdziesz do tej ziemi, kiedy już wejdziesz, obyś nie powiedział w sercu, to moja siła i moc moich rąk zdobyły mi to bogactwo. Pamiętaj o Panu Bogu Twoim, bo On udziela Ci siły do zdobycia bogactwo, aby wypełnić dzisiaj przymierze, jakie poprzysiągł Twoim przodkom. Bóg mówi właśnie, On chce, żeby to było trudne wejście, jakby dla Ciebie za trudne, żeby On mógł pokazać swoją moc i żebyś Ty był chodzącym świadectwem tego i żebyś Ty sam mógł zobaczyć, że to była Boża moc, a nie Twoja i żebyś Ty sam był chodzącym świadectwem tego dla siebie i dla innych, że Bóg jest prawdziwy i Bóg działa w Twoim życiu. Jeszcze taki jeden mały, mały fragment. W 7 rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa jeszcze była jedna rzecz napisana. Zwolna i po trosze wypędzi Pan Bóg Twój te narody sprzed Twoich oczu. Nie będziesz mógł ich prędko wytępić, aby dzikie zwierzęta nie rozmnożyły się dookoła Ciebie. Bóg mówi, że pewne rzeczy będą procesem, że pewne rzeczy będą działy się wolniej ze względu na nasze dobro. Ze względu na to, żeby pewne rzeczy nas nie atakowały. Tu jest powiedziane, że gdyby nagle wytępić wszystkie te narody, które zresztą jest, dzisiaj czytałam o tym Księdze Powtórzonego Prawa, nie jest napisane, że Bóg tak po prostu sobie te narody wytępił. Jest napisane, że Bóg wytępił te narody ze względu na ich niegodziwość. To nie było takie widzimisię, a ja dam Izraelowi tą ziemię i tak po prostu. Jest napisane, wytępiłem je ze względu na niegodziwość i tą ziemię wam daję. Więc czasem to jest proces. Podsumowując teraz te różne elementy, co my z tego możemy wyciągnąć? Po pierwsze, jeśli Bóg coś obiecał, a obiecał Ci mnóstwo w Piśmie Świętym, a być może obiecał Ci też coś szczególnie, pewne obietnice do Ciebie szczególnie, On tego na pewno dokona. Ważne jest, co ogłaszasz, czym żyjesz, czym napełniasz swoje serce. I dalej, na czym albo na kim polegasz. Czy idziesz za większością, czy idziesz za Bożą obietnicą, nawet jeśli większość za nią nie idzie. Dalej, czwarta rzecz, pamiętaj, skąd siła i moc i kto Ci zapewnił zwycięstwo. Pamiętaj, kto Ci zapewnia zwycięstwo. I bądź potem wdzięczny, jak już wejdziesz do tej ziemi, bądź wdzięczny i nie zapomnij tej całej drogi przez Twoją pustynię i Twoje lata, przez które byłeś na pustyni, jak Cię Pan Bóg cudownie prowadził i jak Cię wcześniej wyprowadził z niewoli. Piąta rzecz, czasem potrzeba czasu dla naszego dobra. Czasem coś się przedłuża dla naszego dobra. I ostatnia rzecz, droga często jest tak samo ważna jak cel tej drogi. Jest napisane też w 8 rozdziale w Księdze Powtórzonego Prawa, że Bóg ich wychowywał przez ten czas, że Bóg ich przygotowywał, że Bóg ich uczył, jak ojciec uczy, jak ojciec wychowuje, bo chciał, żeby oni ukształtowali swój charakter. I nie chodziło tylko o to, żeby oni zdobyli tą ziemię, ale chodziło o to, żeby oni w dobrym stanie doszli do tej ziemi. To by było na tyle. Jak ty reagujesz, kiedy widzisz, że twoja ziemia obiecana jest niemożliwa? Póki co kompletnie niemożliwa do wykonania. Czy ufasz Bogu? Co ogłaszasz? Co ci przychodzi pierwsze na myśl? Dzielcie się przemyśleniami, a póki co kończymy. Pozdrawiam Was serdecznie, lajkujcie, subskrybujcie, wspierajcie na Patronite. Do zobaczenia.
I know he's coming again. I know he's coming again.